Witajcie wszyscy, wybieramy się dzisiaj na wycieczkę z Rajczy, gdzie spędzamy wakacje, wprost do Węgierskiej Górki. Bardzo lubimy te rejony. To jest Beskid Żywiecki. Brama zamknięta, więc nie wiem, czy mnie wpuszczą. O, ale już idzie tata. Puk, puk. Można?
Musimy bubasy zakupić.
No, więc tutaj pierwsza bohaterka. Półtora roku, druga już załadowana, czeka w aucie. Będzie dzisiaj super wycieczka. Kuku! Pomachajcie, dziewczynki! <laughs> Ja wam jeszcze tylko pokażę. Widać, że jestem mamą dziewczynek. <laughs> To gdzie jedziemy, dziewczynki?
No alpaki na helikopter na depta.
Dokładnie tak. Jesteś w stanie powtórzyć, gdzie jedziemy?
Nie. Bacówkę na Bukowinie.
Bacówkę na Bukowinie.
O, koniki, zobacz.
A, jak to się odwraca kamera, nie wiadomo. Zobaczcie, jakie tutaj już są widoki.
Ale to były alpaki.
Nie, to były konie, kochanie.
Były koniki.
No, jest pięknie.
Dziękujemy w cieniu.
Bacówka na Bukowinie. Pokażemy wam, jak to jest super. Tutaj się też napić kawki i odpocząć. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne miejsca. Z niecodziennym widokiem prosto z Beskidu Żywieckiego. Podoba wam się? Nie. Mhm. A piesek fajny? Mhm. Już humorki są, tak?
O. Ko, ko, ko,
I mamy helikopter. Prosto z drugiej wojny światowej. Schron. Idziemy zobaczyć.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded.
To jest najważniejsze.
Play the game like it's nothing.
Błoto.
I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
No nic, trzeba wrzucać dzieci.
It's time to look at the enemy.
Można tu wejść do środka.
Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Teraz jesteśmy na promenadzie nad Sołą. Zaraz wam pokażemy, jak tu jest pięknie. Na razie wejdziemy na e, taki mini punkt widokowy, żeby zobaczyć całą okolicę. Dziękuję. Dobra, idziemy.
Oj!
Taka, ty jesteś przytulanka. Już się nie chce iść na nóżkach.
Nie.
Nie. Romantycznie nad rzeczką.
Nie.
Opodal krzaczka.
Katka dziadka.
O, tam są jakieś kaczki.
My już jesteśmy na miejscu. A zobaczcie, co tu się dzieje. Dzieci zadowolone z wycieczki zasnęły w aucie. Wycieczka na dziś dobiegła końca. Odpoczywamy w naszym domku. A Was zapraszam do subskrybowania i lajkowania naszego kanału.